Proszę do sprawy Tadeusza Chołdy. Tylko strony.
29 marca w sądzie Kraków-Krowodrza odbyła się rozprawa przeciwko Tadeuszowi Chołdzie, który już odbywa karę 8 miesięcy więzienia za niewykonanie warunków postanowienia sądu skazującego go w zawieszeniu.
W kajdankach, patrzcie się, kurde. W kajdankach człowieka prowadzą.
O uwięzieniu Chołdy szeroko informują niezależne media, gdyż jest to przypadek, gdy sprawa cywilna przechodzi w karną i kończy się więzieniem dla człowieka, który w sumie nic złego nie zrobił. Tadeusz Chołda jest do tego znaną postacią, jako że założył w Krakowie stowarzyszenie walczące z bezprawiem. Dodatkowo w 2009 roku dał się poznać jako jeden z czołowych aktywistów w walce ze szczepieniami na świńską grypę, w efekcie czego Polska jako jedyny kraj w Europie nie zakupiła szkodliwych szczepionek.
Po pierwsze twierdzą, my z nimi pracujemy, my z nimi współpracujemy, nie chcemy mieć problemów. Stowarzyszenia, między innymi nasze, chciało zorganizować spotkania dla ludzi otwarte, żeby lekarze wytłumaczyli kulisy, konieczność i potrzebę stosowania szczepionek. Kilkudziesięciu lekarzy, do których zwróciliśmy się, odmówiło.
Dlaczego?
Prywatnej, po pierwsze twierdzą, my z nimi pracujemy, my z nimi współpracujemy, nie chcemy mieć problemu.
Cała afera może mieć więc podtekst polityczny, dlatego też za Chołdą ujęło się szereg osób.
Żądamy wypuszczenia Tadeusza Chołdy.
Najbardziej aktywne jest Stowarzyszenie Przeciwko Bezprawiu, które pod krakowskim sądem tego dnia urządziło głośną pikietę.
My chcemy po prostu zbudowania normalnych fundamentów tego kraju, żeby złodziej, który kradnie, odpowiadał, ale miał normalne prawa procesowe, a osoba niewinna była niewinną. Tymczasem dzisiaj w Polsce mamy odwrotnie. Siedzi cała masa niewinnych osób. I w tej sprawie jesteśmy tutaj dzisiaj. Jesteśmy w sprawie pana Tadeusza Chołdy, który siedzi od 2 miesięcy z wyrokiem 7 miesięcy pozbawienia wolności w sprawie, która nigdy nie powinna się znaleźć w sądzie karnym, ale drugą stroną jest ustosunkowany adwokat krakowski, no i adwokat doprowadził do zamknięcia zresztą swojego przeszłego przyjaciela, któremu najpierw wyremontował lokal, a potem pan adwokat mu ten lokal wypowiedział i kazał mu się wynosić. Jak pan Tadeusz Chołda odmówił wyniesienia się z tego lokalu, to pan adwokat skombinował papiery, że jakaś firma chciała wynająć od niego lokal, no i zaczął ścigać pana Tadeusza Chołdę o utracone korzyści majątkowe. I w ten sposób z osoby, która nic nikomu nigdy nie była dłużna, został dłużnikiem z prawomocnym wyrokiem karnym i siedzi dzisiaj w więzieniu.
Wyrok, który zapadł i za który jest aresztowany, Zapadł pod nieobecność tego pana, który był na dziale kardiologicznym we Wrocławiu, bardzo ciężko chory. Pomimo swojej choroby starał się przez osobę obcą poinformować sąd, że przebywa w szpitalu. Pomimo tego, że sąd później sprawdzał pisemnie, bo jest anotacja w sądzie, przepraszam, w szpitalu, czy to jest prawda, wydał wyrok i zamknął go na 8 miesięcy więzienia. A zamknął go o to, że nie podporządkował się nakazowi sądu, który jest niezgodny z prawem, wymagając od niego wystawienia faktury VAT za działalność, którą zamknął w 2002 roku. Rzekomo pan twierdził, że on ma pieniądze w Stowarzyszeniu Ubezpieczeń. Bez udokumentowania, bez sprawdzenia, bez umożliwienia przesłuchiwania świadków podanych przez pana Tadeusza Chołdy, wyrok zapadł pomimo tego wszystkiego, jest w tej chwili jako przestępca w Polsce niby demokratycznej.
Takie sytuacje w normalnym kraju są niedopuszczalne. I to dowodzi, że żyjemy w mafijnym kraju. Mamy mafijny wymiar sprawiedliwości, mamy mafijną prokuraturę i trzeba w końcu temu postawić tamę. Jak państwo będziecie się bać, to za niedługo stracicie wszystko to, co macie. Wszystko wam zabiorą. Co będą chcieli, kiedy będą chcieli i jak będą chcieli.
Proszę Państwa, żeby nie było pretekstu, bo jeżeli ktoś coś zrobi, wszystkich wyproszą.
Kto wchodzi na salę, prośba wyłączyć telefony.
Więc o to chodzi. Proszę Państwa, proszę się popatrzeć, ile nas tutaj jest. Przyszliśmy wspomóc tego niewinnego człowieka. Gdzie my jesteśmy? Proszę Państwa, aż się normalnie serce kroi. Ja uważałam, że jak Solidarność przyjdzie, to będziemy wolni. Przecież my jesteśmy gnębieni i proszę popatrzeć na twarze tych wszystkich ludzi, którzy tutaj stoją. Proszę popatrzeć na ich smutne miny. Czy tak powinno być tyle lat po wojnie?
Wróciłem z Izraela i z Ziemi Świętej i nigdzie nie spotkałem takiego stosunku jak tutaj w Polsce.
Jest gorsza jak niewola.
Zobaczyłam na korytarzu dwóch policjantów z psem, wilczurem, na smyczy. Proszę pana, przypomniały mi się gestapo. Gestapo, proszę pana, to jest skandaliczne, żeby ludzie nie mieli tak szacunku w polskich sądach. Bez pieniędzy ludzie traktowani są jak śmieci.
Ja tutaj byłam pobita przez ochronę, proszę pana, jak tylko powiedziałam imię i nazwisko.
Być w kraju nie może. Oni na pewno myślą, że dzisiaj on jest, a nie wiadomo. Jestem przerażona, widząc dzisiaj tego pana, który jest niewinny, prowadzi się go w kajdankach jak jakiegoś zbrodniarza. W Bielsku jest człowiek, który zagarnął 30 milionów na nowe pieniądze. Jego nie widziałam w kajdankach. A tutaj niewinnego człowieka prowadzi się w kajdankach. To jest skandal.
Z tej sprawy się nasuwa jeden morał. Pamiętaj, jak kradniesz to dużo, bo wtedy cię stać na adwokatów, na załatwianie spraw i chodzisz na wolności. A jeśli jesteś posądzony o nic, no to kończysz tak jak pan Tadeusz Chołda.
Jest pani prokurator?
Bo my chcemy wstąpić do tej sprawy, więc też będziemy stroną.
Sąd oświadczył mi, że jest wydane postanowienie o utajnieniu sprawy. Zatem zgodnie z kodeksem postępowania karnego mogą być tylko dwie osoby, mężowie zaufania, i pan Tadeusz Chołda wyznaczył mnie i pana Irka Marczyka. Pan Irek Marczyk będzie wnosił o treść tego postanowienia, no bo treści nie znamy.
Utajnili rozprawę. Czego oni się boją? Tylko się boi ktoś, kto może kłamać, oszukiwać. Uczciwy sędzia nie boi się jawności rozprawy.
Została utajniona sprawa o dochodzenie roszczeń. Dlaczego została utajniona? Ja podejrzewam dlatego, że tutaj się zjawiło więcej osób, osoby są zainteresowane, ponieważ mamy informacje, że tu się dzieją bardzo niepokojące rzeczy w tym sądzie. Sygnały są naprawdę bardzo, bardzo niepokojące. Łamane są po prostu prawa człowieka. I co się dzieje? No zjawia się grupka osób, tutaj jest 8 policjantów. No nie wiadomo właściwie jakie siły ochrony są wystawiane i dlaczego i po co. Jest doprowadzana osoba skazana przez 4 policjantów. Powtarzam, w sprawie o dochodzenie, o utrudnianie dochodzenia roszczeń. I tak to się odbywa, więc teraz na tej sprawie właściwie, jeżeli nie ma publiczności, sprawa do tego nie jest nagrywana, bo tutaj pan dziennikarz wystąpił o nagrywanie sprawy. Kronika Krakowska także chciała się przyglądnąć tej sprawie w związku z tymi niepokojącymi sygnałami. No i właściwie na tej sali teraz się będzie odbywało, no wszystko się może odbywać.
Bezwzględnie wszyscy powinniśmy się domagać nagrywania rozpraw. I mówię o tym do znudzenia, dlatego że to jest pierwszy warunek zahamowania tego, co się w tej chwili dzieje. Sąd na życzenie strony, bo jak strona nie chce, to po co nagrywać? Ale na życzenie strony powinien nagrywać z urzędu sprawę.
Również na życzenie strony powinna mieć możliwość uczestniczyć w rozprawie czy w posiedzeniu organizacja społeczna, która powinna posiadać pełne uprawnienia zadawania pytań, składania wniosków dowodowych. Po trzecie, kolejność przyznawania spraw. Proszę Państwa, mamy doświadczenie, są wyznaczani sędziowie pod określone sprawy. Tego nawet nie było za komuny. W komunie sędziowie mieli większą godność i wstyd mi o tym mówić, bo sam siedziałem za czasów Solidarności. Ale dzisiaj jest mi przykro, że doczekałem czasów, kiedy sędziowie są aroganccy, niekompetentni, hamowaci i bezkarni. To jest najgorsze, co może być w tym kraju.
Pan windykator odpowiedział mi, że Polska to dziki kraj i za pieniądze można wszystko. I powiedział mi, oświadczył przy świadku, że sędzina za 10 tysięcy ze mną nie będzie rozmawiała, czyli z nim, ale za 50 już zacznie z nim rozmawiać.
Sądy krakowskie pod sąd, takie mamy hasło, ponieważ sądy są skorumpowane, działają z mafią kamieniczników, którzy wyrzucają ludzi bezbronnych, starszych na bruk, na podstawie fałszywych dokumentów. Prokuratura krakowska nie robi nic. Minister Sprawiedliwości z chwilą, gdy jest podział od prokuratora generalnego, nic nie patrzy na te sprawy, które wyrzucają bezprawnie lokatorów schorowanych na bruk.
Żadna partia nie jest dzisiaj zainteresowana, żeby dokonać jakichkolwiek zmian. Dlaczego? Bo obróciłoby się to przeciwko nim. Mętna ryba w wodzie pływa. I tak to niestety jest. Jeśli sami ruchem takim społecznym nie wywalczymy zmian, to nie wywalczymy w tym kraju nic. I będziemy się tak taplać, jak się taplamy od 1990 roku. Taplamy się cały czas w błocie, w błocie bezprawia. Żeby kraj mógł egzystować, muszą być zbudowane prawdziwe fundamenty. Tymi fundamentami jest wymiar sprawiedliwości. I od tego trzeba zacząć. A my o wymiarze sprawiedliwości mówimy jak najmniej. Posłuchajcie, proszę Państwa, czy któraś partia mówi, a będzie się ich tworzyło dziesiątki przed wyborami. Czy któraś partia mówi o wymiarze sprawiedliwości? A jak już chcecie ich, to ich pytajcie. A co z wymiarem sprawiedliwości? Niech wam udzielają odpowiedzi. Nie dajmy się w dalszym ciągu robić w balona.